Znajdujemy się w miejscowości Wach na Kurpiach. Wraz z bratem prowadzimy gospodarstwo rolne o powierzchni 100 hektarów. 30 hektarów jest pod zasiewem kukurydzy, reszta areału jest łąki i pastwiska. Gospodarstwo jest ukierunkowane na produkcję mleka. W gospodarstwie znajduje się 160 sztuk bydła, 95 krów dojnych o średniej wydajności 8,5 tysiąca litrów od krowy. W 2008 roku żeśmy zakupili wóz paszowy firmy Sano o pojemności 14 metrów sześciennych. Wóz paszowy pracuje bezawaryjnie w ciężkich warunkach, tak jak na Kurpiach tutaj jest.
Pan Kamiński zdecydował się na zakup wozu w 2008 roku. Był to jeden z pierwszych wozów na ziemi kurpiowskiej. Dzięki temu wielu hodowców mogło podpatrzeć, jak pracuje ten wóz paszowy i zdecydowali się na zakup wozu.
Od czasu, gdyśmy zakupili wóz paszowy, obsługuje go jedna osoba. Zmniejszyło się czas pracy i po prostu zwiększyła nam się wydajność mleka od krowy.